Twarz jest częścią ciała, który jest znacznie bardziej odpowiedzialny za komunikację niż za cokolwiek innego. Przekonaj się sam. Tylko cztery mięśnie twarzy pełnią pragmatyczną funkcję żucia i przeznaczonych jest ponad dwadzieścia mięśni wyłącznie do wyrażania emocji. Jeśli chodzi o same mięśnie, możesz założyć, że są tylko w okolicy szczęki. I się mylisz. Jeśli teraz zaciśniesz zęby i przyciśniesz palce do skroni, spróbuj. Poczujesz poruszenie skóry, to są mięśnie skroniowe i idą jeszcze dalej po bokach głowy, praktycznie z tyłu prawie do pleców. Zasadniczo żucie zaczyna się daleko poza linią szczęki. W przeciwieństwie do dwóch poprzednich, tak łatwo nie sądować. Ale dzięki nim możesz poruszać szczęką nie tylko w górę, w dół, ale także w innych kierunkach. Pomagają zmielić jedzenie na małe kawałki, jak ziarno w młynie. Wszystkie inne mięśnie mają wyrażać emocje.